Zapraszam do obejrzenia rosyjsko-amerykańskiego porozumienia bez zgody Ukrainy. Wołodymyr Zełenski od dawna uważa, że powrót Rosji zmusi Ukrainę do natychmiastowego przyjęcia NATO. Dyplomaci amerykańscy twierdzą, że ten warunek jest niemożliwy. Według Donalda Trumpa nie ma możliwości powrotu do granic sprzed dwa tysiące czternastego roku z Krymem i większością Donbasu. Jego zdaniem okupowane terytoria mogą zostać odzyskane tylko częściowo. Waszyngton wykluczył zaangażowanie militarne w zadanie zapewnienia bezpieczeństwa Ukraińcom w przyszłości, stwierdzając, że odpowiedzialność za region powinna zostać przejęta przez kraje U E. Gwarancje bezpieczeństwa powinny być wspierane przez jednostki europejskie i pozaeuropejskie, a siły pokojowe na Ukrainie powinny być rozmieszczone w ramach misji innej niż NATO i nie powinny być objęte ochroną. Zgodnie z artykułem piątym Traktatu Północnoatlantyckiego nowy szef Pentagonu Europa musi wzmocnić własne bezpieczeństwo, ponieważ nie jest to najwyższy priorytet Stanów Zjednoczonych. Świat jest miejscem bezpieczniejszym i bardziej wolnym, gdy NATO jest silne, a dwa procent P K B nie wystarcza, aby stawić czoła przyszłym zagrożeniom ze strony Rosji na kontynencie lub Chin. Zwiększenie ich do pięciu procent to niezbędne inwestycje zostały podkreślone. Komentując przemówienie szefa Pentagonu, minister obrony Ukrainy zapewnił, że Kijów nie zmienił swojego stanowiska w sprawie członkostwa w NATO. Nasze stanowisko zawsze było takie samo. Chcemy być krajem NATO i będziemy utrzymujemy nasze zdolności obronne i jesteśmy w stanie to zrobić. Rustem Umerow, sekretarz generalny NATO. Mark Rutte zauważył potrzebę zapewnienia Ukrainie silnej pozycji i gwarancji bezpieczeństwa przed negocjacjami. Ważne jest, aby umowa była trwała. Putin musi wiedzieć, że to jest koniec, że nie może już zajmować tego kawałka ziemi.
Widzieliśmy, co działo się z porozumieniami mińskimi od dwa tysiące czternastego roku. Myśleliśmy, że to coś trwałego. Nie jest tak, że Putin po prostu kontynuował swoje próby okupacji Ukrainy, a następnie w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące dwudziestym dwa roku rozpoczął wojnę na pełną skalę. Nie możemy pozwolić, aby coś takiego wydarzyło się ponownie. Rutte powiedział. Z punktu widzenia Ukrainy nie ma szans na zaakceptowanie pokoju, w którym Rosja wzięłaby wszystko. Istnieje potężny atut przetargowy w Łuku Kurskim i wymianie jego części za okupowane terytoria. Zachodni eksperci twierdzą, że Putin raczej nie zmieni swoich planów dotyczących militaryzacji, defaszyzmu i neutralności Ukrainy. Wierzą, że Kreml wie, co zrobić, aby uzyskać pożądaną reakcję. Tymczasem rzecznik Rosji Dmitrij Pieskow powiedział, że obaj prezydenci spotkają się twarzą w twarz i będą kontynuować negocjacje, na przykład w Arabii Saudyjskiej. Putin wspomniał o potrzebie rozładowania konfliktu i zgodził się z Trumpem, że trwałe rozwiązanie można osiągnąć poprzez rozmowy pokojowe. Pieskow przyznał. Tymczasem Wołodymir Załęski powiedział, że Rosja chce uniknąć Ukrainy w rozmowach. Ukraina nie zaakceptuje żadnych rozmów pokojowych między Stanami Zjednoczonymi a Rosją bez tego, powiedział Załęski. Rozmowy między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem dopiero się rozpoczęły. Więcej decyzji może zapaść na dwudniowej konferencji Bezpieczeństwa Narodowego zaplanowanej na czternastego lutego w Monachium. Napięcia na Bliskim Wschodzie osiągnęły punkt krytyczny. Według Washington Post Izrael planuje zaatakować irańskie obiekty nuklearne. Wywiad w U S A ostrzega, że Izrael prawdopodobnie rozpocznie prewencyjny atak na irański program nuklearny przed pierwszą połową roku. Alarm w U S A wymaga licznych raportów z wywiadów. Szczególnie niepokojący jest raport ze stycznia, przygotowany przez Kolegium Połączonych Szefów Sztabów i Departament Obrony U S A. Wywiady Dokumenty wskazują na dwa potencjalne cele: obiekty nuklearne w Fordo i Natanz. Według gazety decyzja o bombardowaniu została podjęta przez Izrael w październiku w odpowiedzi na wcześniejsze działania Teheranu. Chociaż lepiej byłoby wynegocjować pokojowe rozwiązanie długotrwałych problemów Ameryki z reżimem irańskim, nie mogą czekać w nieskończoność. Jeśli Iran nie będzie chciał podpisać umowy, rzecznik Białego Domu Rady Bezpieczeństwa Narodowego podkreślił, że jest to również stanowisko administracji Trumpa. Media wskazują, że potencjalny atak mógłby opóźnić irański program nuklearny o tydzień lub miesiąc. Jednak ceną byłaby eskalacja napięć w regionie, która grozi wybuchem szerszego konfliktu. Chociaż kluczowe organizacje, w tym C I A, rząd Izraela i amerykańskie agencje wywiadowcze powstrzymały się od oficjalnego komentarza. Atak w Niemczech. Sprawca uniknął deportacji. W czwartek w stolicy Bawarii, Monachium, prywatny Mini Cooper wjechał w tłum protestujących pod związkiem zawodowym Verdi. Kierowcą był dwudziestoczteroletni Farad N., obywatel Afganistanu mieszkający w Niemczech na zasadzie pobytu tolerowanego. dwadzieścia osiem osób zostało rannych, a stan dwóch określono jako krytyczny. Premier Bawarii nie pozostawił wątpliwości co do charakteru ataku. Prawdopodobnie był to atak. Wiele znaków wskazuje na to, że sprawca urodzony w Kabulu w dwa tysiące pierwszym roku przybył do Niemiec w dwa tysiące szesnastym roku, chociaż jego wniosek został odrzucony. Federalny Urząd D. Migracji i Uchodźców otrzymał status pobytu tolerowanego, który chroni go przed deportacją. Szczegóły czwartkowych wydarzeń zostały opisane przez świadka. Kierowca najpierw przemknął między zaparkowanymi samochodami, a następnie szybko ruszył w kierunku ludzi.
Policja użyła broni. Przed zatrzymaną osobą padł strzał, cytowany przez Reuters. Według lokalnych mediów dwudziestoczteroletni mężczyzna jest znany policji. Der Spiegel pisze, że Afgańczyk rzekomo wstawił islamskie inskrypcje przed popełnieniem przestępstwa. Szybka interwencja policji niewątpliwie zapobiegła dalszemu niebezpieczeństwu i znieważeniom ze strony innych. Minister spraw wewnętrznych. Prokuratura musi teraz zbadać, co dokładnie skłoniło Farada N. do przeprowadzenia ataku. Ten śledczy nie może liczyć na żadną pobłażliwość. Musi zostać okradziony i opuścić kraj. Olaf Scholz skomentował zdarzenie w piątek, czternastego lutego, w odległości jeden przecinek pięć kilometra od miejsca zdarzenia. Konferencja Bezpieczeństwa Monachistów rozpocznie się z udziałem czołowych światowych polityków, w tym wiceprezydenta U S A Jaya D. Vance'a. Incydent przypomina grudniowy atak w Magdeburgu, gdzie pięćdziesięcioletni obywatel Arabii Saudyjskiej celowo wtargnął w tłum na jarmarku bożonarodzeniowym, zabijając sześć osób i raniąc ponad dwieście. Rosja przeprasza Polskę. W poniedziałek nie będziemy się wahać. Od poniedziałku do wtorku, kiedy rosyjskie pociski uderzyły w szereg ukraińskich linii kolejowych, w tym w Połtawę, Czernichów, Sumę, Charków i Zaporoże, rosyjski Su dwadzieścia cztery M R naruszył przestrzeń powietrzną nad polskimi wodami terytorialnymi. Samolot osiągnął maksymalną głębokość sześć przecinek pięć kilometrów i znajdował się na wysokości ponad minuty nad wschodnią częścią Zatoki Gdańskiej. Przyczyną była awaria rosyjskiego systemu nawigacyjnego, który zgodnie z rozkazem rodzaju sił zbrojnych będących w użyciu został wykryty przez polski system radarowy. Według M S W A nie ma wątpliwości, że ten samolot zbierał dane rozpoznawcze. Rosjanie prowadzą dochodzenie, testy i testy nad Morzem Bałtyckim.
Nasze systemy natychmiast wykryły ten samolot. Opuścił on polską przestrzeń powietrzną po jeden minucie i dwanaście sekundach. Nie mam wątpliwości co do dobrej woli Rosji. Od wielu lat testują takie loty samolotami. Nie była to wina rosyjskiego pilota. M S W A oceni sytuację, a nasza reakcja będzie adekwatna. Dyrektor M S W A Tomasz Siemoniak powiedział. Tymczasem na konferencji prasowej szef M S W A został zapytany, czy Polska rozważyłaby zestrzelenie wrogiego samolotu. Trudno jest podjąć taką decyzję. W tym przypadku nigdy wcześniej się to nie zdarzyło. Ale pojawiły się szybkie informacje ze strony rosyjskiej o niezamierzonym przekroczeniu. Przeprosiny i informacja o natychmiastowym powrocie do ich przestrzeni powietrznej. Władysław Kosiniak-Kamysz zapewnił, że jeśli cokolwiek zagrozi bezpieczeństwu Polski, nikt nie zawaha się zareagować zdecydowanie. Trasa lotu została natychmiast zmieniona po interwencji rosyjskiej marynarki wojennej. Polscy oficerowie dyżurni skontaktowali się ze stroną rosyjską, która potwierdziła naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej. W oświadczeniu czytamy, że Rumunia również zgłosiła naruszenie swojej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony, dodając, że jeden z nich mógł się rozbić. W tym samym czasie rosyjski dron rozbił się w przestrzeni powietrznej Mołdawii. Dron Shahed naruszył naszą przestrzeń powietrzną. Dwa z nich eksplodowały na naszym terytorium, narażając życie Mołdawian na niebezpieczeństwo. Prezydent Maja Sandu została poinformowana, że Europa została zignorowana. Ruch Trumpa został odebrany jako zdrada. Donald Trump przyznał w środę, że rozpoczął rozmowy pokojowe z Władimirem Putinem i że delegacje z obu krajów rozpoczną negocjacje.
Ruch prezydenta U S A wywołał niepokoje i jest powszechnie postrzegany jako zdrada. Dyplomaci na Starym Kontynencie obawiają się, że U S A ustąpią Rosji, zwłaszcza władze Ukrainy, które dowiedzą się o wszystkim dopiero po fakcie. Moody próbował zagłuszyć sekretarza obrony U S A Pete'a Hegsetha. Jest jedna osoba na świecie, która ma zdolność do dotarcia do obu stron w celu zaprowadzenia pokoju, a tą osobą jest prezydent Donald Trump. Udowodnił to wczoraj, rozmawiając zarówno z Władimirem Putinem, jak i Wołodymirem Zełenskim. Nie ma zdrady. Zarówno świat, jak i U S A dążą do pokoju. Pokój zostanie wynegocjowany, powiedział szef Pentagonu. Według C N N Donald Trump skontaktował się z Rosją jeszcze przed rozpoczęciem rozmów i pozbawił Ukraińców karty przetargowej. Środa była najlepszym dniem Putina od czasu inwazji na Ukrainę, ponieważ tego dnia podważono wiele ukraińskich aspiracji. Nowa administracja U S A wątpi w swoją zdolność do odzyskania terytoriów okupowanych przez Rosję, według C N N. Polski dziennikarz Jakub Majmurek uważa, że dziewięćdziesięciominutowa rozmowa przełamała izolację Putina trwającą od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od dawna wiadomo, że Ukraina nie jest obecnie w stanie zwrócić granic uznanych przez społeczność międzynarodową. Przyznanie się do tego na początku rozmów to dość dziwna taktyka. Według Majmurka zaprzeczanie obecności Ukrainy w NATO od samego początku jest również problematyczne. Tymczasem były doradca Trumpa D D M Bezpieczeństwa Narodowego twierdził, że prezydent skutecznie poddał się Putinowi. Prowadziłem wiele negocjacji z Rosjanami i wiem, że żaden kraj nigdy nie zaakceptował ustępstw, które zaoferowaliście, lepiej, a potem nie chciał więcej, powiedział John Bolton.
Skrytykował również wybór Tulsi Gabbard na szefową agencji wywiadu U S A, która wcześniej była oskarżana o powtarzanie rosyjskiej propagandy. Putin nie mógłby być szczęśliwszy. Pije wódkę prosto z butelki. Myślę, że wielu naszych sojuszników dwa razy się zastanowi, zanim podzieli się z nami informacjami wywiadowczymi. Były doradca Trumpa podkreśla, że nastąpiła całkowita zmiana stanowiska U S A i NATO, która wcześniej podkreślił potrzebę odzyskania przez Ukrainę pełnej suwerenności i integralności terytorialnej. Były premier i minister spraw zagranicznych Szwecji uważa, że metody Trumpa nie przyniosą korzyści Ukrainie. Z pewnością nowatorskim podejściem do negocjacji jest oferowanie ogromnych ustępstw. Nawet brytyjski premier Neville Chamberlain nie posunął się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym w ustępstwach wobec Hitlera tak daleko jak Donald Trump wobec Putina, powiedział były premier Szwecji. Niedługo po pojawieniu się doniesień o rozmowie Trumpa z Putinem, ministrowie spraw zagranicznych Niemiec, Francji, Polski, Włoch, Hiszpanii, Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej wydali wspólne oświadczenie, w którym podkreślili, że Ukraina i Europa muszą brać udział we wszystkich negocjacjach. Czekamy na dalsze dyskusje na temat działań z naszymi sojusznikami z U S A. Naszym wspólnym celem jest zapewnienie silnej pozycji Ukrainy, powiedzieli szefowa europejskiego M S Z Kaja Kallas. Powiedziała, że Europa musi odgrywać centralną rolę we wszystkich negocjacjach.